Szanowni Państwo, okrągły jubileusz, pięciolecie szpitala Gajda Med. Miniony czas był to okres niezwykle intensywnej pracy i zmian, ale też bardzo satysfakcjonujący. Stworzyliśmy szpital sprawnie funkcjonujący, z profesjonalną kadrą i nowoczesnym zapleczem. Kilka słów historii. Jeszcze niedawno, w 2015 roku poprzednik, Szpital Powiatowy Spółka z o.o., był szpitalem, któremu w oczy zaglądało widmo bankructwa. Nie nastąpiło to z dnia na dzień. Regresja trwała latami, była spowodowana przede wszystkim nieudolnym zarządzaniem. 1 sierpnia 2013 roku zadłużenie starego szpitala wynosiło ponad 23 miliony. Wtedy to ówczesny SPZO został przekształcony w spółkę prawa handlowego. Straty finansowe zaczęły jednak ponownie narastać. Za rok 2014 wynosiły 4,5 miliona złotych. Na koniec lipca 2015 roku strata wynosiła już około 6 milionów, w końcowym etapie narastając w tempie 400 tysięcy na miesiąc. Odchodzi kadra, na korytarzach szpitala hula wiatr, łóżka pacjentów stoją puste. Brakuje pieniędzy na wszystko. Decyzją Rady Powiatu 1 sierpnia 2015 roku stary szpital łączy się z Centrum Medycznym Gajda Med i zaczyna funkcjonować jako szpital powiatowy Gajda Med. Potężne problemy z kadrą zaczynają powoli ustępować. Wartość kontraktu z NFZ wzrasta z 20 milionów, 21 milionów w 2015 roku do 36 milionów w 2020. Liczba porodów, która jest dobrym wskaźnikiem jakości świadczenia usług, w 2014 roku wynosiła 200, rosnąc stopniowo, aby w roku 2019 przekroczyć liczbę 600. Kwota kontraktu nie spadła nam z sufitu. Jest ciężko wypracowana w wygrywanych kolejnych kontraktach. Od powstania szpitala powiatowego Gajda Med wygraliśmy 17 kontraktów w NFZ-cie. Powstaje oddział szpitalny geriatryczny, zakład opiekuńczo-leczniczy, oddział rehabilitacji kardiologicznej i detoksykacyjnej. Wygrywamy liczne kontrakty na liczne usługi medyczne, w tym rehabilitacyjne, poradnię metaboliczną, geriatryczną, internistyczną, pediatryczną. Wraca stomatologia na 3 maja. Bardzo ważna usługa.
Wykonaliśmy całą masę inwestycji w infrastrukturę i sprzęt. Olbrzymim nakładem środków i starań wybudowaliśmy i uzyskaliśmy pozwolenie na lądowisko dla helikopterów LPR. Przeprowadziliśmy remonty w przychodni, w rejestracji szpitalnej, izbie przyjęć, NPL-ce i w wielu, wielu innych miejscach. Wprowadzamy do usług medycznych nowoczesne technologie jak angio-TK serca, popularnie nazywane bezkrwawą koronarografią. Przymierzamy się do wprowadzenia operacji bariatrycznych. Proces brutalnie przerwany w marcu tego roku, wiadomo z jakiego powodu. Kiedy mówię te słowa do Państwa, jestem przekonany, że kadra, którą obecnie posiadamy, istotnie zmieniana w okresie ostatnich 5 lat, jest nie tylko bardzo dobrze wykwalifikowana, ale też oddana służbie pacjentom. Jestem z niej bardzo dumny. W sierpniu 2019 roku na uroczystej gali Hipokrates Mazowsza w Warszawie w Teatrze Kapitol odebraliśmy zaszczytną nagrodę. Dzięki głosom naszych pacjentów zostaliśmy szpitalem roku 2019 w województwie mazowieckim w plebiscycie organizowanym przez Grupę Polska Press, redakcję Polskiej Metropolii Warszawskiej i serwisu Nasze Miasto.pl. Przez te wszystkie lata, przez cały czas czuliśmy silne wsparcie samorządu. Szczególne podziękowania należą się panu Janowi Zalewskiemu, staroście pułtuskiemu, który wraz z Radą Powiatu, głosami koalicji rządzącej wielokrotnie przychylał się do próśb kierowanych przez szpital. Tak obecny burmistrz, pan Wojciech Gregorczyk, jak i poprzedni, pan Krzysztof Nuszkiewicz, wspierali szpital, umarzając należny podatek od nieruchomości, którego uiszczenie znacznie pogorszyłoby sytuację finansową szpitala. W ciągu tych 5 lat zawsze mogliśmy liczyć na życzliwość i pomoc ministra Henryka Kowalczyka. Sam szpital do roku 2020 bilansował się nieco pod kreską, ale w płynności finansowej. Przychodzi rok 2020, który zmienia Polskę i cały świat. Wybucha pandemia COVID-19. Rosną koszty, maleją przychody. Sytuacja nieodczuwalna finansowo w POZ-ach rujnuje specjalistykę, rehabilitację i stomatologię. Nie oszczędza szpitalnictwa. Nasz szpital, tak jak nigdy wcześniej, wpada również w kłopoty finansowe. Ale wtedy dzieje się coś, co w sytuacji normalnego funkcjonowania pewnie by się nigdy nie zdarzyło. Setki ludzi składa się na sprzęt potrzebny do zwalczania COVID-19. Pojawiają się liderzy, jak pani Julia Scholz, która bierze ciężar organizacyjny na siebie i wciąga setki ludzi wspierających zrzutkę.
Obecnie spływa już zakupiony sprzęt. Respiratory, łóżka, sprzęt do reanimacji, środki ochrony osobistej. Otrzymujemy wsparcie tak od ludzi indywidualnych, jak i od firm. Panowie burmistrz i starosta, wspierani przez rady, przekazują kolejne środki finansowe na zakup sprzętu medycznego tak potrzebnego podczas pandemii. Prawie wszyscy przedsiębiorcy pułtuscy dorządzają się do sprzętu. Co bardzo miłe, kilka ugrupowań politycznych z ich liderami, na co dzień będących w stosunku do siebie w opozycji, również wspierają szpital. Duchowo wspiera nas miejscowy kościół z księdzem infułatem Wiesławem Koskiem na czele, nagrywając krzepiące na duchu wideoklipy. Szanowni Państwo, nie tak wyobrażaliśmy sobie piątą rocznicę. Marzyliśmy o spotkaniu kilkuset osób, może w Zamku Pułtuskim. Pandemia zweryfikowała nasze marzenia. Dziś jesteśmy wdzięczni, że szpital do dziś nie ma i nie miał ani jednego dodatniego wyniku COVID-19, co przecież mogłoby doprowadzić do jego zamknięcia. Jest to związane z powszechnym testowaniem personelu, pacjentów i rygorami wprowadzonymi celem zapobiegania szerzeniu się zakażeniom. Prawdopodobnie stoimy u progu narastania liczby zakażeń, o czym świadczą komunikaty płynące do nas z Ministerstwa Zdrowia i NFZ-u. Wydaje się, że jesteśmy dobrze przygotowani i nieco bardziej odporni psychicznie, ale to nie znaczy, że bardziej odporni na zarażenia i bardziej odporni na funkcjonowanie bez środków finansowych. Bez pomocy samorządu, o którą proszę w imieniu własnym, całego personelu medycznego i pacjentów, nie będziemy w stanie utrzymać ciągłości świadczeń usług. Szpital otrzymuje środki za wykonane usługi. W okresie pandemii ich ilość drastycznie spada. Można się spodziewać, że jesienią dojdzie do kolejnego załamania ilości świadczonych usług przez nasz szpital. Mam jednak dużo wiary graniczącej z pewnością, że dzięki naszym umiejętnościom gospodarowania posiadanymi środkami i wsparcia samorządu przejdziemy i tę falę suchą nogą.
Dzisiaj świętujemy tak, jak możemy. Jesteśmy w szpitalu, w swoim gronie. Kadra, która akurat pracuje na tej zmianie, wszyscy z ujemnymi testami na COVID-19, bez żadnych gości z zewnątrz, ale w sercu z wszystkimi tymi, którzy są nam życzliwi słowem i czynem. Wierzę, że może już szóstą rocznicę spędzimy wspólnie na wesołej i bezpiecznej uroczystości. Wdzięczny za każdą pomoc, serdeczny gest, pozytywny wpis na Facebooku. Dziękuję wszystkim Państwu i serdecznie pozdrawiam, życząc dużo zdrowia.